No i w końcu mamy to. Po dwóch dekadach czekania i ogrywania w tym czasie nieudolnych naśladowców pokroju Dark Souls, Ninja Gaiden czy Nioh, nareszcie na wszystkich platformach możemy zagrać w protoplastę gatunku Soulsborne, Severance Blade of Darkness. A oto recenzja tego wiekopomnego dzieła ogrywanego na Xbox Series X. Startujemy.
Friend, we have been betrayed. The orcs fell on us during the night. My lord the Duke, my life ebbs away. My lord the Duke has been taken prisoner.
Ej, ale wiecie, że trochę sobie jaja robiłem we wstępie.
Rescue.
Choć daję słowo, że są ludzie, którzy cenią sobie bardziej Blade of Darkness niż Soulsy. A o tym, że gra hiszpańskiego dewelopera Rebel Act Studio dała początek całemu gatunkowi, można nawet przeczytać na karcie gry w platformie Steam. Wiedzą o tym więc prawie wszyscy. I twórcy oryginalnego Severance z dwa tysiące pierwszego roku oraz jego nieliczna, choć wierna rzesza fanów. Nie wiem tylko, czy zdają sobie z tego sprawę ludzie z From Software.
で、まあ、このエルデンリングについてもまだやりたいことありますので、あのその点でもこの今回の受賞、すごく大きな励みになりました。
Pan Miyazaki bardzo dziękuję twórcom Blade of Darkness za inspirację. Gdyby nie oni, nigdy nie powstałaby seria Dark Souls, a tym bardziej Elden Ring. Skoro już ta kwestia została wyjaśniona, zacznijmy od początku. Czyli cofnijmy się do lutego dwa tysiące pierwszego roku, kiedy to pierwotnie zadebiutowało Blade of Darkness. Gra spotkała się wówczas z umiarkowanie pozytywnym przyjęciem ze strony krytyków. Gracze odebrali ten tytuł znacznie bardziej optymistycznie, o czym świadczy pozytywny odbiór gry na platformie Steam, G O G, na Metacriticu czy nawet w encyklopedii serwisu gry online. Bez wątpienia jest to marka z wierną społecznością, która czekała na wersję H D od wielu, wielu lat. I pozostaje tylko cieszyć się, że w końcu się doczekała. Prawda? No bo co z resztą graczy? Chociażby takim mną, czyli typkiem, który w oryginalne Severance nie grał. Czy ja także mam powody do radości, że dane mi było obcować z tym klasykiem na nowej konsoli? I tu odpowiedź jest dość skomplikowana, bo choć przez kilkanaście, a może i kilkadziesiąt godzin bawiłem się całkiem nieźle, to jednak próg wejścia był tak wysoki, że nie wiem, czy chciałoby mi się go pokonywać, gdybym nie zobligował się do stworzenia tejże recenzji. I wcale nie chodzi tu o wysoki poziom trudności, lecz o archaizmy i ułomności, które dwadzieścia lat temu łatwiej nam było zaakceptować. Nie jest to bowiem ani remake gry sprzed dwóch dekad, ani tak naprawdę pełnoprawny remaster. To dość leniwy port z podniesioną rozdzielczością do H D.
I to tak leniwy, że w przypadku wersji konsolowej wyższa rozdzielczość przekłada się na nieczytelny z powodu swoich mikroskopijnych rozmiarów H U D gry. Na początku wybieramy jedną spośród czterech dostępnych postaci. Wszystkie różnią się od siebie statystykami, wykorzystywanym orężem i co za tym idzie systemem walki. Po wyborze naszego wojownika ruszamy ratować świat przed ogarniającymi go siłami ciemności. Nie będę się rozwodził nad historią, gdyż ta stanowi jedynie tło rozgrywki i pretekst do odwiedzania kolejnych lokacji. Na dodatek wstawki lektorskie są dosyć nierówne pod względem jakości i głośności, co jedynie potwierdza mizerny poziom odświeżenia tego tytułu.
The fortress has been taken by an army of malevolent orcs to conquer the castle, but to find something hidden there.
Największym atutem Blade of Darkness, podobnie zresztą jak w dniu premiery, jest system walki. Ten się praktycznie nie zestarzał i wciąż daje sporo frajdy. Podczas starć otrzymujemy bowiem możliwość wyboru kierunku zadawanego ciosu oraz jego wysokości. Panujemy nad tym za pomocą gałki analogowej, którą wychylamy w odpowiednim kierunku podczas ataku. Do dyspozycji otrzymujemy różnego rodzaju biały oręż, od lekkich mieczy, którymi możemy zadawać szybkie ciosy, po ciężkie topory, które choć zadają spore obrażenia, to wyprowadzenie nimi ciosu jest znacznie wolniejsze i zużywa sporo staminy. Po kilku godzinach otrzymujemy do dyspozycji jeszcze łuk, ale lepiej gdyby go nie było. Mechanika strzelania jest dość upośledzona, a o celność trudniej niż podczas realnego korzystania z tej broni. Ogólnie jednak starcia są efektowne, dość wymagające i brutalne. Kończyny i głowy latają w powietrzu, a animacje śmierci wciąż robią wrażenie. Niestety przyjemność podczas starć, szczególnie z większą grupą przeciwników, niweczy najczęściej tragiczna praca kamery. To głównie przez nią giniemy lub tracimy sporą część życia, co odbiera sporo fanu płynącego z rozgrywki. Świat gry jest bardzo klimatyczny, a projekty sporych, otwartych lokacji, pełnych nie tylko oponentów, ale także pułapek i ukrytych przejść, wciąż robią wrażenie pomysłowością. A jak już jesteśmy przy klimacie, to dobrą robotę w tym zakresie robi także skromna ścieżka dźwiękowa oraz oprawa, która choć nie da się ukryć, zestarzała się dość mocno, to z biegiem czasu coraz bardziej się do niej przyzwyczajamy.
Bez wątpienia Blade of Darkness to gra kultowa, która wciąż zachwyca mechaniką walki oraz brutalnością starć. Jednak obecnie ciężko ocenić taki tytuł, gdyż jako współczesny port wypada dość słabo. Brak automatycznego zapisu gry, nieprecyzyjne sterowanie, tragiczne odgłosy otoczenia to tylko przykład kilku ułomności, które mogą graczy odrzucić od tej produkcji. Mimo wszystko jest to wciąż niezła gratka dla fanów marki i miłośników starszych gier, którym nie straszne są archaizmy. Niech jednak nikogo nie zwiedzie promowanie gry Soulsborne nową genezą. Blade of Darkness nie jest bowiem tytułem bardzo trudnym, nawet według obecnych niezbyt wygórowanych standardów. Częściej niż z rąk przeciwników giniemy spadając w przepaść, a najgorszym wrogiem, z jakim przyjdzie nam się zmierzyć, jest praca kamery. Ocena końcowa sześć na dziesięć. To już wszystko. Jeśli podobał Ci się materiał, to zostaw łapkę w górę. Nie zapomnij o subskrypcji i kliknięciu w dzwoneczek. Do usłyszenia. Cześć!